No to tradycyjnie jak odcinek z Ozim, to i prezent od Oziego. Dziękujemy serdecznie, co to będzie? Smutno mi. Serwus, z tej strony Nairod i witam was w kolejnym filmie z Fortnite'a na moim kanale. Dzisiaj jest znowu ze mną Ozzy, siema mordko.
Siema Nairod i witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku.
Aha, ty też nagrywasz?
Na nowym kanale.
No tak właśnie, Oziemu usunęło kanał, bo używał w swoich filmach muzyki, do których nie miał praw autorskich. No i tak kilkukrotnie, za którymś razem w końcu dostał banicję.
Wow. O, tactical szary.
Dlatego byczki, Ozzy byłby wam wdzięczny, gdybyście wbili w tym momencie w kartę. Tam macie link do jego nowego kanału, zasubskrybowali go, zostawili dzwoneczek, no i tam łapkę w górę pod filmami. Ozzy byłby wdzięczny, też byłby wdzięczny. No i to samo zróbcie oczywiście ze mną, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału lub po prostu łapkę w górę zostawcie, tak czy inaczej. Mam 2 PM, byczku. Cieszysz się? Ty, co ty za chłopek? Dzień dobry, mogę przybić tą piątkę? Nie? To siema.
To go zabij.
Ogólnie rzecz biorąc, to dowiedziałem się, że do Fortnite'a dodano samochody i chętnie bym dowiedział się, co to jest. Tutaj w ogóle jest ta Atlantyda. Myślę, że ktoś poleciał na tą Atlantydę, bo słyszałem, że nikt nie lata na tą miejscówkę.
Czekaj, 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 pojadę do ciebie autem.
Takimi wszystkimi da się jeździć? Ta, da się jeździć! Ale sztosiks.
No, normalnie.
To kozak!
Czekaj, zatankuję auto szybko.
Paliwo mam.
Czekaj. O, czekaj, mam.
Mogę na przykład tego zatankować? Tak, mogę go zatankować.
Czekaj, jadę do ciebie.
Pankowanko samochodu, tralej la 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 la. Co to był za dźwięk? O Boże, jakieś radio mi się włączyło.
Nie wiem, ale jedziemy.
Można to wyłączyć?
No. Nie.
R. Można, można. Następna stacja.
Masz
Aha, klaks.
Radio Yonder, jest. <laughs>
O, XP mam jakieś.
Ja mam 77 level.
15 tysięcy PD. To szanujemy. Ej, nie, ale tak szczerze mówiąc, bo ja zakupiłem sobie karnet bojowy, a potem nie grałem w tym sezonie zbyt dużo. I chciałbym, żeby mi się te fałdolce troszeczkę zwróciły za ten karnet, bo będzie do tego, z tego co słyszałem, jeszcze Iron Man w sklepie, a ja bardzo fan Ironmana i lecę, lecę.
O, ej, typ, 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 typ.
Więc
Dobra, minus kev.
chciałbym tego skinka mieć.
Minus kev.
Czat, już nie będzie kierowania Oziego, już nie jestem Oziemu potrzebny.
Teraz będzie kierowanie Nairoda. Dobra, muszę się uleczyć.
Chłop, chłop, chłop! Ale się zatrzymał, jakby przewidywał, że do niego... To jest bot! Ty bot level pierdylia, zostaw mi go, bo ja chcę... Ktoś do mnie strzela, jak coś byniu.
Nie, bo to jest kierowanie Nairoda, a nie Oziego.
Leży. Nie! Przeszukaj go, przeszukaj go. No ty dzbanie!
Oj, sorry. Ty patrz! Jest tutaj typo. Pod mostem, bielak, żulak.
Co?
Tutaj. No, dwójka, dwójka, dwójka.
Widzę, widzę, widzę właśnie.
Ty gość jest dziwny! O, kolejni są, ja To jest serwer już, mordo.
U ciebie on też nie ma skina?
U mnie i ten jeden nie ma skina, ten drugi ma jakiegoś żółtego cosia.
No. Aura Bambi.
Arła! Gdzie jest twoja karta tutaj, tak?
Możesz mnie tylko na gasnących leczyć.
Jeżeli dobiegnę do strefy, dobra, ten chłop leży, miał coś do leczenia, Byniu? Chyba nie miał, co?
Nie miał.
Nie miał, dobra, to spadam.
No.
Tam jest jeszcze chłop nade mną, widziałeś? Podnosił coś. Totalna ripuwa.
Tam jest jeszcze.
Ripuwa Hendixuwa!
Uwaga, uwaga.
Zrzucił mi śmierdziucha, ja miałem 2 HP.
Ari.
Ozzy, słuchaj, sprawa.
No.
Jeżeli masz wygrywać, jeżeli mamy coś zrobić, to nie możesz tak łatwo odginąć.
Okej.
Cieszę się, że się rozumiemy.
Ja lecę tutaj.
Where? Where? You here? Oh no.
Nie ląduj na dachu, bo szybko zginiesz. Protip.
Dlaczego? Na dachu właśnie najdłużej się żyje.
O, ładowana pompa, nice. I bot, nie nice.
Leży jeden już tako.
Dobra, zładowanko.
Chłop w ogóle solo na duo grał. Czaisz bazę?
Wow. No, wiedziałem, że mnie bot zabije.
Aha.
Bo jestem Bambi.
Legit kierowanie Oziego. Dam ci od razu apteczkę i pompkę. Chłopiec nad nami, chłopiec nad nami.
No! Tam jest typ!
Leży jeden.
Dobra, nice.
Dawaj itemy i lecę po Oziego. O nie, coś mi znowu strzela. Cholera.
Jak zjeść serce, piszcie w komentarzu hashtag bot ozzy, to przypnę wam serduszko.
Dokładnie, pewnie.
Kto pierwszy to zrobi, ten. Dobra, jest.
Na! Czemu on przeskoczył przez tą ścianę, widziałeś?
No nie. Przecież ta gra jest do bana. Zgłaszajcie do Epic Games Fortnite'a.
Ozzy, lecę!
Leżysz, leżysz,
Dobrze!
leżysz,
Leży jeden.
leżysz i leżysz.
Drugi low. Leży drugi. S. Ej, ale powiem, że bardzo ładnie wygląda ta trawka teraz. Naprawdę, jest mega fajna. W ogóle, to jak postać robisz? Nie, postać ci się robi, ale jak robisz pyk? Ale efekt, kurda chata. Gówniany. A właśnie Ozzy, tak by the way, jeżeli masz macy, to polecam ci się zabudowywać, jak do ciebie strzelają, okej? To tylko takie...
Spoko. No tak.
Taki protip. <laughs> Ty, to traktorem też się da jeździć? No nie da się jeździć traktorem, dlaczego?
To nie.
Przecież traktor to jest najlepsza rzecz, jaka mogła być w tej grze. Epic Games, macie mi tu zaraz dodać możliwość jeżdżenia na traktorach.
Internetu, dziękuję internet, jesteś najlepszym internetem na świecie.
Minus 31. Ej, mordo, ale poczekaj. Strzelają do mnie jak coś. Chodź, musimy do nich polecieć.
Uwielbiam twój internet.
Leży
Dostał minus 1.
jeden.
Nice.
Drugi low, drugi low, bardzo low, minus 120. Ozzy, nie mów nawet, że zginiesz, nawet nie próbuj. Nawet mi nie próbuj.
Zginę.
<laughs>
Nairod, przepraszam cię bardzo, ale mój internet...
Ja właśnie widzę. Ale w ogóle, dlaczego ten... W sensie ja cię słyszę, a nie możesz grać.
No, wywaliło mnie.
Wywaliło cię z gierki.
Tak.
A my się słyszymy przez voice chat.
No tak. Bo jestem w lobby.
Aha, dobra, to też wychodzę do lobby. <clears throat> Dobra, czat, Fortylla to jest nasza szczęśliwa miejscówka. Ozzy, wyznaczamy sobie cel. Ja muszę zrobić przynajmniej 5 fragów, a ty musisz zrobić przynajmniej...
Ale muszę...
A ty musisz mnie wykierować. Mam to! Mam oceanie od razu! Około oceanii tutaj wysiadłem.
Leży jeden.
Nice. Przeszukajmy.
On ma tylko sztucera.
Drugi jest tam, drugi jest tam.
Ło.
Leży, bo ma... Dostałem gdzieś skądś, coś mnie zabiło, nie wiem co.
Ania.
Tak? Oceanie mnie zabiła? Dobra, ja pierdzielę.
Tak, tak, tak.
Gracz mnie strzela jakiś, dobra.
Dostała 240.
Jakiś gracz mnie strzela, stamtąd mnie strzelają.
Zostałem na plecach.
Gracze. Tak. <laughs> Dobra, rzuć mnie, tu mnie rzuć mnie tu. Tutaj i chodź do mnie, do krzaka, do krzaka, do krzaka.
O kurde.
Oni nie zdążą tu dobiec.
Chodź szybko, szybko.
Oni biegną tu, ale nie zdążą dobiec. Na kucaku, na kucaku, żeby wiesz, że nas nie wykryli.
Jest typ. Jest typ. Bambik. Do 112 kev.
Leży! Przeszukuję. Leży drugi teammate, znaczy jego teammate właściwie, bo to był jedyny Czak Czaga, on zabił oceanie.
Nice.
Dobra, biorę cię na plecy jak coś. Ty, jak coś biegnę już. Ty, ja już zdążę? Jakie? Co? Wiesz, ile mi pisało do użycia?
Ile?
0.1.
Jeszcze wezmę dla ciebie skara.
Ale mnie nie uleczysz już. A nie wiem, na przyjemny możesz mnie uleczyć, dobra.
A.
Okej, to spróbuj, spróbuj. Nie wiem, czy będziesz miał możliwość, ale... Teraz biegnij do strefy i tam używasz czaga, nie? Kurna, chata Mission Impossible. Serio impossible. Zlagowało cię.
Nie zlagował, musiałem tylko wyrzucić.
A, dobra, okej. Oj, tu się leczą, tak.
Leczy.
Cholera, teraz wszyscy to siebie wiedzą.
Nie ma leczenia.
Uważaj, bo ma, ładuję! Ez! Dobra, nice, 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 Byniu.
I tam jest granatnik i pompa.
Tak, wiem. Słuchaj, zabuduj się od razu. Teraz wszyscy wiedzą, że tu są najcenniejsze itemy.
Reszta jest twoja.
Dobra, strzelają.
Bierz grapla i uciekamy.
Nie wziąłem, nie wziąłem.
Kurde! Dostałem. Mogłem szybko granatnika użyć i spieprzyć. Ale spieprzyłem znowu sprawę jak zawsze.
Nie, ja pierdzielę.
A!
I na jakiegoś losowego snajpera się natrafiłem. Serwo Scooby, Scooby do nas dołączył dzisiaj w gierce, siema.
Serwus.
Ogólnie rzecz biorąc, to Ozzy zapomniał wyłączyć dobierania graczy i nam dołączyło jakiegoś Rible, to Rible.
Dobrze, tam jeszcze jest.
<laughs> No, pokrzampowy nick w każdym razie.
A ten typ zginął i wyszedł. No to typowe, typowe.
Ała, co?
No.
Okej, jestem dzbanem, ale nie mam pojęcia, jakim cudem ten Nate mnie zabił.
No, Scooby.
Scooby mnie pierwszego lecz, bo ja tu cenniejszy gracz jestem, no dziękuję.
A, dobra.
A on jest tutaj.
Tutaj leczy się pewnie.
Leży.
No co chłopy, co robią w ogóle?
Jezu.
Ja nie mogę nic robić w tej gierce, bo nie mam w sobie ani maców, ani niczego.
Ale profesjonalne trio mam.
Ty, skin kierowania Oziego. Leży.
Loży.
A gdzie
Boże, ja tu nic nie
Jego chyba skina, który...
tam
mogę robić. Chłopy już trzy fragi zrobili, ja mam zero. W sumie oprócz tego pierwszego chłopa, z którego zginąłem, bo się wysadziłem, sam się wysadziłem, to nie miałem szansy, nie zdążyłem dobiec do przeciwników tak naprawdę.
Ej, Nairod. Nairod. Ej, dobra, kolejny dwóch typów.
Lecę, lecę.
Wiesz, Nairod, jakoś to
To boty są, bo aktorzy.
Leży.
zmontujesz i wiesz, jakoś będzie.
Leży.
Dobra, nice.
O kurde, tam jest ich więcej.
Leży.
Dobra, biorę. Dobra, nice.
Ty, ale dobry ten Nairod.
Ale tu boty straszne są. Są na stacji, bynie. Są na stacji, chłopy. Widziałem ich gdzieś tutaj.
Nie, zdaje ci się, to nie on.
<laughs> Tak, wcale, wcale. Wcale chłop nie lata busem!
No, kurde.
Wcale, wcale! Ty gdzie jest ten byczek?
To nie on.
Jakiś ciężarówką lata. Ła,
O kurde.
Ło, Nairod dostał lasera.
dostałem dwóch snajperów, dwóch snajperów, dwóch snajperów. On podjeżdża. Ozzy, daj radę. Daj, daj, daj. Cholera.
Nie dam rady.
A.
Tutaj wejdę na górę. Albo na dół. Schowam się na dole, bo jestem bezużyteczny, to się schowam w rogu.
Ej, no czego mnie czterech podjeżdża? Ej, to nie fair.
Ripuwa Kendixuwa.
Ten.
Ale big kamień. Ej, kamień mi dał 140 metrów.
Leży, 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 leży.
Mamy chłopa jednego.
Ej, ale ten Ozzy to dobry jakiś jest.
A to skrzynka!
No, Ozzy się to jest generalnie dobre szoty robi.
Ja strzelam do skrzynki, bo myślę, że to przeciwnik, ale ze mnie dzban.
<laughs>
Nairod. Dzbanie.
Za dużo Minecrafta.
Tak.
Po kewie, po kewie!
Ale wy tam dobrzy jesteście. Nie. Jednak nie jesteście dobrzy.
No bardzo.
Żartowałem sobie.
A leżę, leżę!
Nairod chociaż... No, ile ich tam jest?
No jeden, ale on ma pompę, a ja mam pistolet!
No jak to jeden?
<laughs>
No jak jeden was trzech porobił?
Ale ja mam pistolet, a on miał pompę!
Patrz, patrz. Patrz, to będzie pod BCC, pod BCC, robię mu no-scope'a.
Lubi 3 HP i jest przy...
Mówiłeś coś o tym, że porobił nas trzech?
To się wytnie, ale to się wytnie. O kurczę, ale...
Mam Julkę, pomocy, mam Julkę!
Kurczę, blaszka.
Mam 14 HP, bo mam Julkę.
O nie, nie, nie.
To ulecz mnie, Nairod. Nairod, Dorian.
On ma Julka.
Dorian, ulecz mnie.
Czemu ta Julka jest...
Co tam będzie Julka? A wy tam wesoło się bawicie.
Ta Julka jest undead.
Leżysz.
Oddaj mi itemy z Julki. Całe.
To masz Tomigana, ja biorę grapplera, elo.
Nie, grappler mój, twój Tommy Gun. Ozzy, oddaj grappler albo ammo do pompy, co wolisz?
No.
Chodź ci pokażę moje makro.
To masz ammo do pompy.
No to oddaj to ammo do pompy chociaż.
Pa, patrz moje. Ale coś mi nie działa.
Więcej, więcej ammo do pompy.
Już lepiej bez makro edytuję.
Dzięki.
Masz brudasie.
Więcej!
Czekaj, na ścianę.
Albo dajesz grapplera.
O nie mam! Sam nie mam więcej.
<laughs> To dajesz grappler.
Pal gumę. Pal gumę.
<laughs> No, czyli masz jeszcze amunicję, to oddawaj mi ją.
Ja mam ostatnie 3 ammo. 3!
No to oddawaj, albo zabieram ci grapplera.
3!
O.
No jak mi go zabierzesz?
Jak padniesz, to cię nie uleczymy.
No po prostu... No.
Ale nie mam... Dobra, udław się tą amunicją.
<laughs>
Dław się ją. Już nie ma.
Zjadł mi ammo!
No nie. Dobra, klepiemy go na pyrę.
<laughs> Ozzy rekin zjadł.
Ej, on uciekł, on ucieka, on ucieka. To nie ten, Nairod, to nie ten, to jest ten.
Ja wiem, wiem, ale...
O ten dzban, dawaj.
Ozzy, oddajesz... Ale ci skoczył! <laughs>
Palcie guma.
Dawaj dzbana, nie. Nie będę go wstał.
Wow, ale... Dostałem damage spory. Leży!
Nice, ale ty jesteś dobry.
To leży.
<laughs> Ty, ale ta ciężarówka dużo, dużo paliwa bierze, patrzcie.
Zapalam na agent.
Ty, cały bak nie starczy, żeby ją naładować. Co za grubas z tej parówki, nie?
Naprawdę? Ej, bez kicu.
No nie, Ozzy, zostaw mi Praga, ty dzbanie.
Nie ma fraga, kierowanie Nairoda.
Dzięki!
Leżysz.
Mój! <laughs> Mój.
Nie, Nairod.
No i co? Łatwo z tobą.
Teraz idę marderów zabijać.
No i zabrano mi kolejnego fraga.
<laughs> Ej, ale my wiecie, że my na boty gramy.
Kolejne. No wiem.
Aha, to dlatego Ozzy ma tak dużo fragów.
No tak.
Dobrze, dobrze!
Nie.
Dobrze! <laughs>
Dobrze, dobrze! Dobra, nie podnosimy go. Easy z tobą.
Ez. Leży jeden.
No, o dobra, teraz to dobry jesteś. Teraz prawdziwy prost. Koniec tutaj w miejscu?
Leży ten na dachu.
O, ale go typ ten.
O nie, Ozzy wyszedł. Mam go. Zszedł gdzieś, uciekł.
Ej, tu jest typek, ej, Nairod, uważaj.
No. A to wyście go nie zabili, on uciekł, dobra, leży.
Nie, właśnie on go zabił. O.
Ty, to jest jakiś swenosik mały. W tym swenosie myślisz co?
Dawaj, przejeżdżaj to, przejeżdżaj to. Ej, jest tu, jest tu, jest tu.
Tak jest! No prawie.
Elo, by...
Ała! Ja pierniczę! Coś mnie wyrzuciło w powietrze, nie mam pojęcia, co to było.
Gincie, gincie, gincie.
No co sam wyszedłeś, no? On ma naprawdę dobry lód. Jeszcze będzie miał teraz chyba heal. Tak, ma jeszcze dużo healingu. No nie za grappler! Co, za PMA?
Ale się wczuł.
Za PMA!
Ej, co?
Nie!
Nie, idę mu... Czekaj, idę mu tu na czacie powiedzieć.
Czemu chłop lata, jak on nie ma grapplera?
Aha, co?
Oj, sorry.
Aha, bo to działy są, że...
No to...
<laughs>
<laughs> No to rip chat, rip, rip, rip.
Bo zapomniałem, że jest Ozzy.
Drugie miejsce. Aha, a ja zapomniałem, że ty jesteś widzę.